Otwór w plamce to choroba dotykająca plamkę, dwumilimetrowy obszar w środku siatkówki. To tutaj znajduje się największe skupisko komórek odbierających wrażenia wzrokowe. Dlatego obszar plamki jest odpowiedzialny za precyzyjne zdolności widzenia, czytanie, pisanie czy prowadzenie samochodu, zaś otaczające ją obszary siatkówki odpowiedzialne są za pozostałą część pola widzenia. Otwór w plamce powstaje na skutek stycznego pociągania przez ciało szkliste. Otwór ten powiększa się dość szybko, a jego brzegi się odwarstwiają. Towarzyszy temu spadek ostrości wzroku, który bez interwencji w większości wypadków staje się nieodwracalny. Wzrok pacjenta pogarsza się bez nadziei na powrót do doskonałości. Celem leczenia jest zamknięcie otworu, aby zatrzymać proces pogarszania się wzroku oraz spowodowanie jego poprawy. W większości przypadków lekarz postąpi w sposób następujący. Po przeprowadzeniu witrektomii, gdy żel ciała szklistego jest usuwany za pomocą aparatu do witrektomii, a następnie zastąpiony płynem, lekarz usunie tylną szklistkę, błonę graniczną tylną ciała szklistego, przyczepioną do siatkówki. Aby przyspieszyć gojenie się otworu, lekarz usunie błonę graniczną wewnętrzną siatkówki w całym obszarze tylnym. Błona ta ma kilka mikronów grubości, czyli jest dziesięć razy cieńsza od włosa. Lekarz będzie musiał wstrzyknąć pęcherzyk gazu do oka, aby przycisnąć boki otworu. Ten pęcherzyk, zgodnie z prawem Archimedesa, podniesie się do góry. Jeśli chcemy, aby pęcherzyk ten naciskał na plamkę, a gojenie się postępowało, należy plamkę umieścić w górze, co oznacza, że należy patrzeć w dół. Nazywamy to pozycjonowaniem głowy.
Po opuszczeniu kliniki należy oko zakraplać. Nazwę kropli, częstotliwość stosowania i czas trwania leczenia określi lekarz. Do domu można wrócić samochodem lub pociągiem jako pasażer. Należy jednak zachować pozycję siedzącą i patrzeć na stopy. Dzień po operacji można usunąć opatrunek, ale zoperowane oko nie będzie widziało z powodu obecności pęcherzyka gazu. Głowę należy utrzymywać zwróconą w dół przez trzy do ośmiu dni. Będzie to trudne z powodu dyskomfortu odczuwanego w szyi i ramionach. W trakcie dnia większość pacjentów siedzi przy stole z głową opartą o przedramiona lub poduszkę. Można czytać pod warunkiem, że książka znajduje się poniżej głowy i można chodzić, jeśli patrzy się pod nogi. Noce mogą być trudniejsze. Niektórzy pacjenci śpią z twarzą zwróconą w stronę materaca, inni siedząc. Pęcherzyk gazu zniknie samoistnie po piętnastu do dwudziestu dniach, niekiedy w czasie krótszym lub dłuższym, w zależności od zastosowanego gazu. Podczas wchłaniania się w dolnym polu widzenia będzie widoczna czarna plama. Podczas gdy pęcherzyk znajduje się w oku, podróże samolotem są zabronione. Po tygodniu proces gojenia się zakończy i można będzie powrócić do normalnego trybu życia. Jednakże przez kilka tygodni należy pamiętać o dwóch zasadach. Po pierwsze, nie należy podrażniać oka. Trzeba uważać podczas stosowania szamponu i mydła. Nie powinno się uczęszczać na basen. Po drugie, trzeba unikać źródeł zakażeń. Należy unikać przeziębień i zakażonych osób. Infekcja oka jest bardzo poważnym powikłaniem, które wymaga pilnego leczenia. Jeśli oko będzie zaczerwienione lub będzie boleć, należy bezzwłocznie skontaktować się z lekarzem. Po tym, jak pęcherzyk zaniknie, wzrok zacznie się stopniowo poprawiać podczas kolejnych sześciu miesięcy. Jeśli wszystko się powiodło i pozycja głowy w dół była dobrze utrzymywana, po miesiącu wzrok powróci do stanu sprzed operacji i nie będzie się pogarszał. Poprawa widzenia nastąpi w ciągu kolejnych sześciu miesięcy. Nie należy więc planować zmiany okularów podczas tego okresu. Wreszcie należy pamiętać o ryzyku odklejenia się siatkówki, które w okresie od kilku miesięcy do kilku lat po operacji jest nieco podwyższone. Dodatkowo u chorych, którzy nie przeszli operacji zaćmy, może dojść do przyspieszenia jej rozwoju.